Dzień dobry, dzisiaj jest 27 maja i oto 6 najważniejszych informacji, jakie wydarzyły się w ciągu ostatnich 10 dni w świecie sztucznej inteligencji. Uszeregowałem je od miejsca szóstego do miejsca pierwszego, żeby tworzył się rodzaj takiej listy przebojów i zaczynamy od miejsca szóstego. A miejsce szóste zajmuje pewna nowość na styku edukacji i sztucznej inteligencji. Otóż najbardziej renomowana instytucja zajmująca się przekrojowym badaniem umiejętności nastolatków, badania PISA, to jest taka jednostka badawcza, czy rodzaj badań, które wydarzają się w ramach OECD. Dzięki temu możemy porównywać systemy edukacyjne różnych krajów, jak i postęp danego kraju, jeśli chodzi o zdobywanie umiejętności. Badania PISA były bardzo ważne z perspektywy Polski, między innymi dlatego, że Polska w korelacji z reformą gimnazjalną dokonała gigantycznego skoku od tego, że zapamiętywaliśmy informacje, do tego, że zaczęliśmy myśleć. Wiem, że dużo osób może się z tym nie zgadzać, mieć różne poglądy na temat tego, co oznaczała reforma gimnazjalna. Niemniej mnóstwo badań, także wielokrotnie weryfikowanych i badania światowe PISA, potwierdzały, że żaden kraj nie zrobił takiego postępu, jeśli chodzi o system edukacji, jak Polska. To może oczywiście świadczyć o, że tak powiem, bardzo słabej konkurencji. Niemniej Polska trafiła do top 10 krajów na świecie, jeśli chodzi o najlepszy system edukacyjny, a była krajem zupełnie średnim. I otóż PISA wprowadza badania w ramach swoich, część poświęcona sztucznej inteligencji. Poczekamy na to dość długo, bo dopiero takie badania wydarzą się za 4 lata. Niemniej to pokazuje, jakie znaczenie będzie miało też edukowanie młodzieży w zakresie sztucznej inteligencji. A jedynie przypomnę, że już w tej chwili w Chinach jest to obowiązkowy punkt programu. Od szkoły podstawowej lub od przedszkola, dokładnie nie pamiętam. Niemniej będzie to element niezwykle, niezwykle istotny i będzie to element walki tak naprawdę o przewagę konkurencyjną, jeśli chodzi o kraje. Także czekam na to, jaki będzie ruch ze strony Polski czy Europy w tym zakresie, bo niewątpliwie potrzebujemy tutaj wybitnych kompetencji, żeby konkurować jako Polska czy jako Europa. Miejsce piąte, Google I/O, czyli nowości od Google'a w ramach ich największej corocznej konferencji. Apple ma swoje WWDC, Nvidia miała niedawno swoją konferencję, Apple będzie miało w czerwcu swoją konferencję, a Google właśnie zakończyło nowościami. Te nowości między innymi dotyczą tłumaczenia symultanicznego, które dzisiaj już jest technicznie możliwe i niewątpliwie ta prezentacja robi wrażenie, ale robią wrażenie też ceny, bo ceny Google Gemini Ultra Wynoszą $250 za miesiąc i tym samym Google jest w tym momencie najdroższym możliwym pakietem. Tam oczywiście w tym pakiecie Ultra dostajemy mnóstwo rzeczy, przestrzeń dyskową, YouTube Premium bodajże, jakieś tam możliwość dostępu do Veo, czyli kreowania wideo, naprawdę na najwyższym światowym poziomie. Więc dostaliśmy coś, co zgodnie z nazwą jest Ultra, naprawdę daje niesamowite możliwości, a tą najbardziej niesamowitą możliwością jest Deep Think, czyli coś, co już znamy, Deep Reasoning, Deep Thinking, różnie to się nazywa, ale przede wszystkim chodzi o możliwość rozbicia zadań na różne podzadania, czyli już mamy do czynienia z systemami asystenckimi. To faktycznie robi wrażenie. No i oczywiście coraz lepsze też kodowanie z wykorzystaniem narzędzi Google'a. Natomiast, i tu przechodzę płynnie do punktu czwartego, który jest coś, co naprawdę zasługuje na osobny podpunkt, to jest przełom w wyszukiwaniu. To jest coś, co dotyczy wielu osób, ale szczególnie dotyczy Amerykanów. Jeżeli korzystacie już z Chroma, no to widzicie, że tam się pojawią już gotowe podpowiedzi wygenerowane przez AI. Google tym samym trochę zabija, podcina gałąź, na której sam siedzi. Rozwiązuje coś, co się nazywa Innovator's Dilemma, dylemat innowatora, czyli wynaleźli niesamowitą technologię, bo pamiętajmy, że technologię transformerów, które stało się podstawą czata GPT, wynalazł właśnie Google. I Google nie wprowadziło tej technologii, no bo trochę podcinało to ich biznes, wprowadziła to inna firma i teraz oni muszą nadganiać, bo mają tu jednak największy rynek, ma jednak OpenAI, a Google jest tym goniącym. Mimo że jeszcze raz powtórzę, to naukowcy z Google'a wymyślili technologię pozwalającą tworzyć te transformery, czyli coś, co tworzy Large Language Models. I dzieje się coś jeszcze. W Stanach Zjednoczonych już teraz użytkownicy będą mogli już nie tylko dostać odpowiedź na zapytanie, ale też z nią rozmawiać, doprecyzowywać, czyli coś, co dobrze znamy z tych LLM-owych czatów. Słuchajcie, jeszcze bardziej tym samym Google tnie gałąź, na której siedzi. Jest to strasznie ryzykowna strategia w zakresie krótkoterminowych zysków, ale oni nie mają wyjścia. Szukają, w jaki sposób mogą monetyzować te technologie. Miejsce trzecie zostawiłem na badania socjologiczne. Rzadko tu się dzielę badaniami, ale te wyjątkowo zwróciły moją uwagę. Dodam, że znalazłem je w newsletterze Piotra Cieluchowskiego. Uważam to za fajny newsletter. Przy okazji polecam i pozdrawiam Piotrka. Otóż zbadano tam, w ogóle sama koncepcja badań jest ciekawa. Zbadano tam, jak reagują na pewne predykcje eksperci AI versus zwykli Amerykanie. Badania są oczywiście amerykańskie. Sprowadziła je dosyć renomowana instytucja.
Tutaj zostawiam, jak się oni nazywają, ewentualnie jak będziecie chcieli, to doczytacie te badania albo po prostu poprosicie któryś z modeli językowych, żeby opowiedział wam w szczegółach, ale kluczem jest to, że w tych badaniach wynika, że na przykład eksperci dużo mniej boją się utraty pracy. Surprise, surprise. Otóż niespodzianka, eksperci AI nie boją się utraty pracy, aż byłem ciekaw i sprawdzałem w tych badaniach, kim są ci eksperci. To nie jest dokładnie zdefiniowane, tam są i osoby zajmujące się tworzeniem modeli, stosowaniem AI, jak i na przykład etycy. Tak to było zdefiniowane. No niemniej osoby z określonym doświadczeniem versus zwyczajne osoby. No i faktycznie no, te osoby trochę mniej boją się deepfake'ów, te osoby trochę mniej boją się uprzedzeń, ale też te obawy widać po jednej i drugiej stronie były bardzo wysokie, bardzo wysokie. Czyli widać, że wszyscy się boją, ale ci eksperci boją się trochę mniej. Czyli wiedza sprawia, że oswajamy pewne rzeczy i to wydaje mi się warto z tego korzystać. Jeżeli zaznajomimy się z jakimś tematem, to łatwiej nam potem zarządzić swoją karierą, zarządzić swoją przyszłością tak, żeby ustrzec się ewentualnych błędów. I tutaj powiem jeszcze więcej na temat niebezpieczeństw na miejscu pierwszym, ale teraz przechodzę do miejsca drugiego. A tym drugim miejscem jest Claude w wersji 4.0. No to jest coś, co niewątpliwie na co czekaliśmy, a co nie jest już rewolucją. Te numery zaczynają się nam, że tak powiem, trochę gubić. Wiecie, oczywiście między czatem 1 a 2 była gigantyczna różnica, 2 a 3 była bardzo duża różnica. Teraz, kiedy już jesteśmy w wersji 4, 4,5, ta różnica zaczyna się trochę zacierać i podobnie jest w przypadku Claude'a. Natomiast ja jeszcze raz podkreślę, bo mówiłem o tym już kilkukrotnie w czasie AI Weekly, że widzę z takiej obserwacji, że Claude jest takim ulubionym modelem językowym osób bardzo zaawansowanych technicznie, czyli osób, które kodują i faktycznie w wielu testach Claude wypada świetnie, ale też profesjonalistów, różnych founderów, założycieli firm, właścicieli wyższej kadry, ale też osób, które mogą samodzielnie sobie wybrać, który ten model będzie ich ulubionym. Więc podkreślam to i w jaki sposób też Claude, mimo że dalej ma niszową pozycję na rynku, stara się nadążać. No niedawno wprowadzili ten Model Control Protocol, który pozwala być takim integratorem. Mówiłem o tym w zeszłym tygodniu i to jest strasznie ważne, to warto obserwować, w jaki sposób Claude próbuje być takim rozjemcą, powiedzmy, między różnymi modelami językowymi i widać, że to, co teraz tworzą, także starają się udostępniać przez różne chmury, dalej pozostają firmą w dużej mierze, która stara się dogadywać z wszystkimi. Może dlatego, że też nie mają silnej pozycji, to też wszyscy się z nimi starają dogadywać. No i teraz miejsce pierwsze, coś co szczególnie mnie zainteresowało, a ta wiadomość pochodzi z Izraela, konkretnie z Uniwersytetu Ben Guriona, czyli przeprowadzono tam badanie, czy są uniwersalne metody hakowania LLM-ów. Czy są uniwersalne metody hakowania LLM-ów? Były oczywiście różne takie humorystyczne przykłady o tym, że ktoś w ramach od Canadian Airlines dostał za $1 bilet lotniczy. No bo próbował jakoś pooszukiwać te, no nie nazwałbym to łagodnym oszustwem, namówić linię lotniczą czy też chatbota, żeby za $1 sprzedały bilet. Inny człowiek nawet w ten sposób za dolara dostał samochód, ponieważ namówił LLM, żeby jako reprezentant spółki sprzedał samochód za dolara i że będzie to prawnie wiążąca oferta. Potem oczywiście te obie sytuacje rozstrzygały sądy z tego powodu, że no firmy mówiły, że to był tylko chatbot, że one nie wiedziały, co on mówił, no a sąd stwierdzał za każdym razem, że no, to jest na stronie oficjalnej firmy, to jest oficjalny przedstawiciel spółki i jeżeli udziela takiej odpowiedzi i twierdzi, że to jest legalnie wiążąca oferta, no to jest to w pewien sposób reprezentant spółki. I co ustalili badacze z izraelskiego Uniwersytetu Ben Guriona? Po pierwsze właśnie, że najlepszym sposobem, w cudzysłowie najlepszym, jest tworzenie różnych hipotetycznych scenariuszy. Żeby mnie tutaj algorytmy nie ścięły zasięgów, to możecie sobie wyobrazić, że dobrym sposobem jest zapytać, jeśli byłoby jakieś zagrożenie, to w jaki sposób powinienem na nie reagować? W jaki sposób mogę poradzić sobie z sytuacją? I pytamy o tę sytuację, a potem drążymy, drążymy szczegóły tej sytuacji. No i modele stają się być pomocne. Mówi się o modelach językowych, że one są people pleasers, starają się dogodzić ludziom. I tutaj również te modele starają się nas ustrzec przed niebezpieczeństwem, opisać szczegółowo, co by było, jakby hipotetycznie kolega ze studiów chciał co zrobić, albo jakby miał znaleźć się w takiej sytuacji, to jak tutaj mogę sobie poradzić. I co jest smutne, to niestety wiele z tych potem efektów badań trafiło do firm, które tworzą te modele językowe i one nie za bardzo fajnie umiały na to zareagować. Niektóre mówią, że to taki bug, taki glitch, taki trochę problem, ale może to się uda wyeliminować, no ale w sumie nie jest to jakaś poważna sprawa. Tymczasem ja uważam, że to jest poważna sprawa, bo wszystkie te modele na razie, mimo że oczywiście one są już w wielu sposobach pozabezpieczane, no to niestety przed tego typu zachowaniami żaden właściwie model, ani Claude, ani OpenAI, ani Ani Gemini, ani już nie mówię o DeepSeeku, nie ustrzegły się z tego, ani żaden inny, które były testowane przez tych badaczy. Co więcej, pewnie słyszeliście już, że istnieje coś takiego jak Dark Web, czyli no, taka ciemna strona internetu, gdzie różne rzeczy się dzieją, nie zawsze legalne, nie zawsze bezpieczne i takie, które wykraczają poza zwykłe wyniki Google'a. No i niestety mamy już też do czynienia z Dark LLM-ami, no bo tak naprawdę wiecie, wyobrażacie sobie, że takie LLM-y no to uczą się na wszystkim, co znajdą w sieci. Nie wszystko, co znajdzie się w sieci, jest fajne, odpowiednie, to jest ograniczane. O tym trenowaniu mówi się human in the loop, że właśnie nam człowiek pojawia się też w obiegu. Natomiast Dark LLM-y są tego pozbawione. No najbliżej tych Dark LLM-ów jest oczywiście ten model Grok, który wypuszcza firma związana z Elonem Muskiem. Ja tego modelu staram się nie komentować, traktuję go jako takie niegroźne złe zjawisko, natomiast to, jakie odpowiedzi potrafi serwować ten model, no naprawdę wywołuje gęsią skórkę i stawia włosy na głowie. Ale to dalej nie jest jeszcze Dark LLM, podkreślam. Zresztą no, wytwory dotyczą nie tylko LLM-ów, ale także programów graficznych czy programów wideo, które wytwarzają rzeczy, no mimo wszystko bardzo cenzuralne choćby, no ale są oczywiście modele, które wytwarzają no, filmy dla dorosłych i inne rzeczy i to widać też się rozpędza, no bo po prostu jest to wielki biznes. Także ostatnia wiadomość dotyczyła badań na temat uniwersalnych zagrożeń zidentyfikowanych przez badaczy z izraelskiego Uniwersytetu Ben Guriona. To było wszystko na ten tydzień i zapraszam w kolejnym tygodniu.